Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. Jezus rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. I natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni zostawili ojca swego, Zebedeusza, razem z najemnikami w łodzi i poszli za nim. Jezus powołuje w samym środku codzienności, w samym środku tego, co jest dla nas najważniejsze. Naszej pracy, naszych relacji, naszych studiów, tego, gdzie jesteśmy. I mówi też takim językiem bliskim nam. Używa takich porównań, które dla rybaków wtedy były dosyć oczywiste. I powołuje prostych ludzi. Umówmy się, to nie byli jacyś faryzeusze ani uczeni w piśmie czy wielcy naukowcy, tylko po prostu ludzie ciężkiej fizycznej pracy. Dlatego myślę, że dla mnie też nie ma żadnej takiej wymówki, że nie jestem mądra, nie jestem doświadczona, nie naczytałam się za dużo, więc ja się nie nadaję. Absolutnie nie ma miejsca na coś takiego. Fascynujące jest też to, jak Jezus powołuje. Jak On musiał to do nich powiedzieć? Co On musiał mieć wypisane na twarzy, że oni po prostu wstali, zostawili cały swój dobytek i poszli za Nim. Ciekawi mnie też osobiście, jaka była mina Zebedeusza, kiedy zobaczył dwóch swoich synów, którym miał zostawić swój spadek, swoją, swoje przedsiębiorstwo, swoją firmę, kiedy oni po prostu wstają i idą za jakimś nieznanym gościem, który nie przedstawił żadnego biznesplanu ani wyjaśnień, tylko po prostu powiedział: pójdźcie za mną.
Co jest ważne, Chrystus mówi: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. To znaczy, że moim zadaniem jest nawracać się, uwierzyć w Ewangelię, a to, że stanę się rybakami, rybakiem ludzi i, i będę mogła głosić, to już jest po stronie Chrystusa. Czyli On uzdolni mnie do tego. Wystarczy, że ja pójdę za Nim. I najważniejszą rzeczą, myślę, dla mnie w tej Ewangelii jest reakcja uczniów na to powołanie Chrystusa. To, że oni natychmiast wstali i poszli. Dzisiaj natychmiast to jest takie modne słowo. Wszystko jest instant, wszystko jest super, wszystko jest L T E i tak ekstra szybko się dzieje. A w życiu duchowym myślę, że każdy z nas wie, że natychmiast to nie jest takie łatwe słowo. Szczególnie jeśli chodzi o pracę nad sobą, o wychodzenie z grzechu, o pracę nad konkretnymi relacjami. No i wreszcie, jeśli chodzi o pójście za Bożym zaproszeniem, o pójście w stronę właśnie taką, w którą On zaprasza. To wtedy przychodzi ociąganie się, wtedy przychodzi pięćset wymówek, a nie właśnie natychmiast. I myślę, że tak konkretnie Chrystus do tego dzisiaj zaprasza i na to wskazuje mi szczególnie, że zastanawianie się i ociąganie nie jest dobre, jeśli chodzi o powołanie. I myślę, że możemy też prosić dzisiaj świętego Jacka właśnie o wstawiennictwo, abyśmy mogli iść, głosić, po swoim nawróceniu dawać innym dobrą nowinę.